To potrwa tylko chwilę.
It'll only be a moment. This is where I live. It's nice, isn't it?
Tutaj mieszkam. Ładnie to, prawda?
Do you like my home?
Podoba ci się mój dom? Ładny.
Please, please.
Proszę.
Look, I just had my physical and my blood pressure is up, so no surprises.
Tylko żadnych niespodzianek, bo właśnie podskoczyło mi ciśnienie.
Please, just listen up.
Słuchajcie tylko.
Uh, Japanese middle school.
Mała japońska szkoła, jedna z tych prywatnych, które są w parku.
Uh, one of those private schools off Echo Park.
Wiecie gdzie?
You guys know it? Yeah.
Tak.
Missing female juvenile.
Zaginęła uczennica.
Eh, it could be nothing, but uh,
Właściwie żadna sprawa, ale jak się orientuję, to japońskie dzieci nie chodzą na wagary.
from what I read, you know, these Japanese school kids, they don't, uh, they don't play hooky. Now, they go to school six days a week, do four hours of homework, sleep maybe six hours a night.
Chodzą do szkoły sześć dni w tygodniu i przez cztery godziny odrabiają lekcje w domu, a śpią może po sześć godzin. Zamiast wakacji mają kursy przygotowawcze.
Instead of vacations, they enroll in cram courses.
W każdym razie jedźcie tam.
Anyway, get on over there. There could be diplomatic
Mogą być jakieś konsekwencje dyplomatyczne.
Could you replace me with somebody who's more sympathetic to the Asian community?
Czy nie mógłbyś zastąpić mnie kimś przychylniej nastawionym do społeczności azjatyckiej?
Oh, excuse me, it's because of what happened to his daughter.
Wybacz mu to z powodu jego córki.
Rita? What happened?
Rity, a co się stało?
She was molested on the bus by an Asian.
Została napastowana w autobusie przez Azjatę.
Molested. Look, this is the real world. We don't use euphemisms.
Napastowana, nie używamy eufemizmów.
Abused, raped, what?
Pobita, zgwałcona, czy co? W autobusie ktoś włożył jej rękę pod spódnicę i dotknął, no wiesz, jej intymności.
She was on the bus and somebody stuck their hand up under her skirt and, and touched her. You know, her private parts. Touched.
Dotknął. Mój bratanek Stevie został dotknięty przez księdza podczas próby chóru, ale co to ma do cholery wspólnego z twoją robotą?
Well, my brother Steve was touched by the priest at choir practice. Now, what the hell has that got to do with your work? In this city, you want to get racially selective in your assignments, huh?
W tym mieście chcesz prowadzić segregację rasową?
You don't want to do blacks and Hispanics, Iranians, Vietnamese, or Chinamen, huh?
Nie chcesz pracować dla Hiszpanów, Murzynów, Rumunów, Wietnamczyków czy Chińczyków, tak? Chcesz pracować dla Anglosasów.
You want to do Anglo-Saxon. Good.
Dobrze.
You can rub your feet in Glendale.
Możesz sobie wybić swoje uprzedzenia z głowy.
And the patrolman.
Do roboty.
Now beat it.